Tatuś, mam pytanie do ciebie. Dobra. A! Mam piwko! Mam piwko! Mam piwko, Lecha, mam piwko! Mamy piwko, mamy piwko, la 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 la. Mamy piwko, mamy piwko, la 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 la. Mamy piwko, mamy piwko, la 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 la. Mamy piwko, mamy piwko, la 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 la. Otwieramy i pijemy. Bardzo zdrówko, widzowie, na moje urodziny! Mam dziś, widzowie, urodziny! Mam dziś urodziny! Powtarzam, mam dzisiaj urodziny! Kończę 39 lat, widzowie! Mam urodziny, kończę 39 lat! Bardzo zdrówko! Woo! A, dobre piwko! A! No jestem!
O, widzimy jakie piwko.
Dobre piwko?
Dobre piwko!
To jest, a to jest oryginalny Lech z Krynicy Zdrój, czy nie?
Au? Au?
Patrz, na kamerce ci pokazuję.
Jakie to jest piwo?
A to jest
Dobre
Dawid, powiedz.
oryginalny, to jest oryginalny
piwko nigdy nie jest złe.
To jest Heineken, nie umiesz czytać, kurwa.
Heineken!
Heineken.
Heineken!
Krynicy.